Co mi powiesz?
Dyskoteka gra.
My jesteśmy w trakcie dalszych cięć budżetu i roti kupujemy już na ulicy.
Tak.
Ale bardzo dobre, nie żałujemy, z warzywami. Ziemniaczki w środku.
Warzywa, ziemniaki, chili.
Chili. Pani nam na szybko ukręciła sosik chili.
Pani nam zrobiła sos chili.
Za 200 rupii. Rano kupiłam za 110, ale już niestety nie było ich dostępnych.
Fenomenalna rzecz.
Zeszły panu na pniu. Bardzo dobre. Dzisiaj to jest nasz lunch. Znaleźliśmy bardzo niepozorne miejsce przy ulicy z owocami morza. Jak wchodzimy do środka, przechodzimy przez ciemny korytarz i wychodzimy na bardzo urokliwą werandę bezpośrednio z widokiem na morze. Przepięknie. Thank you so much. <laughs> Teraz będzie pan nasze zamówienie robił. Zamówiliśmy chicken roti with cheese and tomato. Więc możemy patrzeć, jak wygląda cały proces. Pani chyba leje teraz olej kokosowy. Nasze roti prawie gotowe. A pan teraz będzie chyba przygotowywał większą ilość ciasta na później. <laughs> Na razie przepis wygląda podobnie do naszych naleśników.
Tak wygląda już końcowy produkt, polany sosem chili i zjedzonym do połowy.
Jest pycha. Pycha jest.
Jest pycha. A jak byś to porównał, jak to smakuje? Do czego?
Smakuje jak pierożki. Nadziewane pierogi.
Okej. Pycha. Mocno czosnkowe, pyszne.
Takie smażone. A na deser wjeżdża jeszcze domowe ciasto kokosowe.
Z kawką.
Z kawką.
Polecamy. Polecamy po surfingu.
Drożdżóweczki.
Panowie nam właśnie obrabiają nasze rybki na kolację. Ale generalnie, jeżeli nie chcecie gotować w domu, to zaraz tutaj obok jest miejsce, w którym grillują.
I have 150.
Dodatkowo za chyba 500 rupii mogą ugrillować. Więc dobra sprawa, ale my będziemy robić to w domu. Zobaczymy, jak nam wyjdzie.
To jest nasz obiad dzisiejszy.
Jackfruit. Oh, okay. I thought it was durian. Co szef kuchni dzisiaj serwuje? Ale po prostu nagram w taki sposób. Nasz czas wjechać dobiegł końca i właśnie jedziemy do Galle autobusem publicznym, który się nazywa Crazy Bus. Wieczorem jest obwieszony różnymi światełkami i robi się z niego dyskoteka. Nasza podróż będzie trwała 45 minut chyba. I koszt takiego przejazdu to 120 rupii. Nie mamy na miejscu żadnego noclegu zabukowanego, więc będziecie doświadczać razem z nami szukania noclegu na miejscu po raz pierwszy podczas tego pobytu na wyspie.
Słuchajcie, to jest nocleg, który udało nam się znaleźć z przepięknym widokiem na ocean. Szukaliśmy po prostu noclegu na bookingu, bez bukowania podeszliśmy do pani. Ona nie musi płacić prowizji dla bookingu, my i tak mamy jeszcze taniej. Obie strony są zadowolone. Zaraz wam pokażemy, jak wygląda nasz pokój.
A na teraz widok.
Super, jest super, naprawdę jest bardzo klimatycznie.
Podobno z takim widokiem będziemy mieć serwowane śniadanie rano.
Tak, jeszcze jest wliczone śniadanko. Tutaj pani nam przygotowała kawusię na dzień dobry. Tak wygląda nasz pokój. No to wielkie łóżko z super wygodnym materacem. Klimka, wiatraczek, ręcznik. Tutaj jest toaleta, prysznic. Super. Cena na dole.
Co mi powiesz?
Dyskoteka gra.
Dyskoteka gra.
Najważniejszym zabytkiem do zobaczenia w Galle jest fort wybudowany przez Holendrów w XVIII wieku. A to jest stara zabytkowa brama, którą wejdziemy sobie do środka.
I Europa.
Na wakacje. Hello.
Ej. Domowe lody.
Znajdujemy się właśnie przy latarni w forcie holenderskim w Galle. Jest to jeden z 8 obiektów na Sri Lance wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Wbrew swojej nazwie został wzniesiony przez Portugalczyków, czyli pierwszych kolonizatorów, ale dopiero późniejsza rozbudowa przez Holendrów przyniosła mu rozpoznawalność. Zgadzamy się, że jest to najpiękniejsze miasto na Sri Lance, jednak mało ma wspólnego z lankijskim krajobrazem, bo panuje tu architektura typowo europejska. Z całą pewnością robi ogromne wrażenie i jest ciekawą odskocznią na jednodniową wycieczkę, jednak nie polecamy zatrzymywać się w hotelu na terenie fortu, bo ceny też są europejskie. Znaleźliśmy w Galle super miejsce na lunch. Pachnie tutaj kadzidłami. Mega klimatycznie. Ale właśnie jest tylko bufet za 2350 osoby z curry. I tutaj ustawiają różne dania albo wegetariańskie, albo z warzywami, albo z mięsem. No i można jeść do syta. Super wygląda. Ale my dzisiaj nie jesteśmy chętni na all you can eat.
Kto jest głodny?
My.
Jesteśmy głodni. Powiedz, co zamówiliśmy.
Nie pamiętam. Serowe kottu z jajkiem. I zamówiliśmy także curry,
Dal curry.
Dal curry i chicken curry i dwa roti.
I dwa roti. No i nie możemy się doczekać już.
No.
Tak wygląda kottu. Sambal ostry. Mamy chicken curry, dal curry i dwa roti czy paraty?
Paraty chyba? Albo roti, no nie wiem.
Paraty chyba.
Roti.
Pachnie to nieziemsko. Musicie mi uwierzyć na słowo. Jemy. Słuchajcie, to srilańskie curry jest naprawdę nieziemskie. Tutaj pływają liście, zobaczcie, w jakiej ilości są liście curry. Cebula. Pasta curry użyta. Super, naprawdę przepyszne.
Troszeczkę więcej pocztówek. Sport numer 1 na Sri Lance, krykiet. Chłopcy sobie tutaj grają. Mają takie mini boisko. No i w takich pięknych warunkach zachodu słońca.
Odwiedzając fort, zaplanujcie wycieczkę tak, aby zostać na zachód słońca. Na murach ciągnących się przez całą zachodnią część zbiera się mieszanka lokalnej ludności i turystów, aby wspólnie podziwiać ten spektakl. Atmosfera i widoki są tak niesamowite, że zdecydowaliśmy się przyjechać tu jeszcze raz następnego dnia. I nie żałowaliśmy, bo zaczepił nas lokalny przewodnik, który przy zachodzie słońca opowiadał nam o żółwiach i kolonizatorach. Ale o tym w kolejnym odcinku. Dzięki za pozostanie z nami do końca. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapki w górę, komentarza, a najlepiej subskrypcji. Do następnego.